Hej, z tej strony Michała, to kolejny odcinek z gry Raft. Kontynuujemy naszą przygodę. Mam już domek, mam tutaj nawet do narkotyków ten, żeby nasze dinozaury były spokojniejsze. I patrzcie, mam sobie na narkotyki, patrzcie, co się dzieje, jak je się zjedli. Bierzemy to, że tak jakby oszołomieni byśmy byli, no wiecie, jak działają narkotyki, ale za to HP nam dodają. W normalnym życiu narkotyki to jest bardzo, ale to bardzo zła rzecz. Ona nawet nie ma plusów. Ona ma minusy, a te minusy to nawet nie są minusy, tylko to jest jakieś okropieństwo czy coś takiego. Velociraptor mnie gonił, ale po prostu uciekłem dziadowi i zbieramy dzisiaj sobie. Dzisiaj będzie zbieranko. Nudny film, ale po prostu nie mam co robić, jest upał straszny. Chyba 40 stopni, więc wiecie. A jeszcze cały dzień gram. Nie wiem, do drugiej rano siedziałam i filmy nagrywałem. Jestem zmęczony cały. Czemu? No, jestem cały zmęczony i wiecie, już dam radę ten ostatni film nagrać. Trochę leveli podblokowywałem. Zbieram sobie tego, należy robić tego liny, wiecie co nie, bo z krzaczku potrzebuję. I nareszcie się dowiedziałam, dlaczego zawsze jak nagrywałam i patrzcie, i latałam z siekierą i nie mogłem zbierać, nie mogę zbierać. Wiecie, ja po prostu nie czytałam tego, myślałam, że nie ma i a się okazało, że po prostu musiałem mieć, muszę mieć rękę, żebym miał czym, bo jedną ręką biję, drugą zbieram. Więc to o to chodziło i ja też jakby co piję tutaj i teraz na razie oglądałam poradniki, to leczę sobie wagę. Tak jak taki o jednego gościa oglądałam, on bym polecił go chętnie, ale nie pamiętam nazwy, ale ma długą nazwę i to na pewno jest jakoś coś po angielsku, nie wiem. Ale po prostu on zawsze leci w wagę. No bo dzisiaj miałem taki incydent, że nie mogłem się ruszyć, bo miałem za dużo rzeczy. Lecimy na tego gościa. Ja bym na sekundkę odszedł. A czego brakuje mi na włócznie?
Nie, czego? Włócznia. Flinta. Ło. Przygotujemy sobie z 5 włóczni. Pewnie myślicie, Michał, po co 5? Kilka do rzucania, kilka do atakowania, gdyby mi pękły. Chociaż te dwie się strasznie nie odróżniają za bardzo niczym. Ale na szczęście umiem. Przynajmniej jest tam jakieś mini, mini podobieństwo. Wezmę tego flinta. Nie wiem, 11 go wezmę, żeby może coś dodatkowo będę mógł dokraftować. Mam poty na HP, bo z tych skrzyneczek dostaję 45 minut, a to pewnie może jeszcze jeśli nagrałem jeden odcinek. Tak, jeszcze jeden dzisiaj odcinek mi się uda nagrać, już wolę nagrać na zapas. Co to jest? Co ja miałam coś wziąć? A tak, crafting. I gdyby mi ktoś mógł napisać, co to jest, co jest skóra i co to jest potrzebne. I skąd to można dostać, gdybym <clears throat> ktoś mi napisał, to przypnę mu serduszko, nie wiem, dodam, wpadę nawet na kanał, odwiedzę wszystkiego profile na wszystkich kontach, tylko niech mi napisze nazwy, polecę go na filmach, jego kanał i wszystkie inne rzeczy. Tylko niech mi napisze, co to jest do cholery. Jeszcze raz może pokażę. Oto tutaj na dole. Mam skórę, a co to hint kelnien? Co to jest, wiecie? Jak ktoś wie, to niech mi powie, wtedy na pewno będę bardzo wdzięczny i oczywiście no, nie, ja bym nie pogardził takimi rzeczami. Gdyby ktoś miał mój kanał promować tak naprawdę za to, że po prostu sprawdzę sobie w necie, czy tam obejrzę jakiś filmik, co to jest, albo wpiszę w Google'ach nazwę i tyle. Po prostu ja na razie nie mam na to czasu, więc a przy okazji wy skorzystacie, więc wiecie. Dla każdego coś miłego. To nie tylko tak, że to tylko ja będę korzystał, że to tylko ja skorzystam. Ej, dużo mam z tego włókna. Ej, dobra, to już na razie się o włókno nie musimy martwić. Ale ja nie wierzę w takie. Dobra, dwie skraftuję. Jeszcze dwie.
Co się daje takim zwierzakom? Ej, serio. Dlaczego ja go nie mogę oswoić? What the hell? Ja rozumiem, ale dlaczego nie mogę go oswoić? Dobra, zbiorę sobie z niego przynajmniej mięso. No, mamy pierwszego zwierzaka zabitego i to takiego wielkiego. Napiszcie mi też, jak się oswaja, bo znaczy wiem, że trzeba dać jedzenie, tylko to co, że to po prostu trzeba mieć jakiś level, siodło, coś. Atakujemy debila, a co? Co się tam będziemy marnować? A dawaj, dawaj, dawaj gościa, patrzcie, jak na niego naskakujcie. Wy się naskakujcie właśnie na tego gościa. Na niego najlepiej naskoczyć, po prostu, bo on jak strzela, to on do góry nie on, przynajmniej ja nie miałam nigdy, że do góry mi strzelił kwasem. Sem. Wiecie co? Wiecie co? Pora chyba zapolować na coś większego. Jeżeli będziecie chcieli, to dzisiaj, tak, dzisiaj zapolujemy sobie na jakiegoś takiego z kamiennym tą zbroją, wiecie, z tym kolczasty, jakiś kolczasty. Dobra, wracam do domu. Kolczasty czy coś. Wiecie, takie sprawy będziemy zaczynali już powoli być agresyw do tych. Znaczy, na pewno dzisiaj tylko zabiję jednego albo dwa liściożerne. Oprócz oczywiście tego daktyla. Okej? Bo ja chciałem iść tutaj na górę. Popatrzcie, że nigdzie nie ma zrzutów, bo ja w ogóle tych rzutów też nie widzę. Ej, nie, no, ej, nigdzie tych, tam jest jakiś rzut? Nie ma, łe. Szkoda. Dobrze, nie spadłem, bo ja wiem, jak to się kończy spadanie. Nie polecam. Dobra. Nie walcz o ziemię, bo serio, czasami można złamać sobie ten patyk. Dawaj tu. Dawaj tutaj, śmieciu jeden. Dawaj, dawaj, dawaj. 8 HP. Wiecie co, za 8 HP może bym dobił tak naprawdę z pięści.
Regeneruję sobie HP. Kto o tym słyszał? Nie regeneruj. Na razie sobie po prostu będę zbierał HP, jedzonko. Czekajcie, czy skoro potrzeba 51 kg, czy po prostu trzeba dawać tego, na przykład tego daktylowi trzeba mieć aż 150 kg jedzenia typowe, typu mięso. Co tam pływa? O tego gościa mi chodzi, właśnie o tego. Poczekam, aż wyjdzie z wody, a najlepiej to pójdźmy spać. Zjemy jeszcze przy okazji sobie. Powinno mi się już mięso upiec. No więc mam początkowo chałupkę, bardzo się cieszę, serio. Jak oglądałam dzisiaj, właśnie akurat dzisiaj jak oglądałam poradnik taki. Ten co wam mówiłem, dobra. Tak. Wiecie co? Życzę sobie... Może mieć... Wiecie co? Życzę sobie... Dwa stejki. Jezu, dwa stejki to mi... Mogę tym palić? O, ej, da się palić tym. A nie da się, dobra. No to zarąbiście, jak się da palić. Dobra, ja teraz pozwólcie, że zjem to. Niam, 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 niam. Dlaczego tylko dwa? Czy serio? Wszystkie stejki tam wsadziłem, tylko dwa zostawiłem. Ta, o no, no to już. Jeszcze jednego stejka. A wiecie co? Albo dobra, jednego tylko przepaliłem. Take. Na razie nie powiem. Ładnie. Mam jeszcze jednego tego. Brontosteka. No, jak ja to nazywam? Brontostek. O nie, nie wal, bo serio, to się czasami umie złamać, a ja bym tego nie chciał. No, serio nie da się tym zamykać drzwi. Trzeba brać... Dobra, wiecie co, wezmę sobie pustą rękę. No dobra, okej, nareszcie. Nie wierzę. To musiałam aż tyle rzeczy robić. Ale take, tak. Weź to, co chcesz. Tam, co mogę, to przynieść. A z resztą. No, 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 dobra.
A, nie mogę iść spać chyba. Coś takiego. No dobra, skoro nie mogę, co tutaj jest? A właśnie. Ready. Coś to. Dobra. Oczywiście. Za chwilę będzie kontynuacja, bo ja tak lubię robić takie kontynuacje, ponieważ no na razie mamy udany dzionek. Zimno trochę jest, ale to tak lekko. Wiecie co, może pójdę spać, bo może mi się akurat mógł zrespawnić jakieś nowe te przy okazji po drodze pozbieram takiego stone'a czy coś takiego, bo tego mam mało. Stone'a mam ogólnie dużo. Mogę iść spać. O, dobra. Sleep. Dużo w ogóle te spanie zabiera. Nie wiem, on nie śpi, tylko po prostu siedzi na tym łóżku. No kurde. I gone. A, nie mogę tak jakby od razu iść spać. Muszę poczekać chwilę. A jak tam moje pragnienie? Sprawdzę sobie tutaj. No właśnie, water już prawie w ogóle. Co? Już! Czekaj! Met, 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 met. Niam, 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 niam. Niam. Dobra. No. Ja sobie chcę tutaj wrzucić to dobre, a tu mam mieć rękę. Do zbierania. Dobra. Build for. Czekaj, czekajcie, co to jest for? Aha, mam zbudować. Zbuduj cztery, czy tak jakby cztery dachy, coś takiego.